Przed tym, jak otworzę turniej, że niech moc będzie z wami, a, a dziewiąty powiatowy turniej szkół uważam za otwarty.
Turniej szkół już zacząć czas, bo w sercach naszych szum. Komisja zaraz zacznie działać, dziś wykonań co niemiara. Dużo krzyków i emocji, dziś dla gości klub. Będą brawa i owacje dla najlepszych nominacje. Turniej szkół, turniej szkół, turniej naszych wszystkich szkół. Jest muzyka, jest idea i poezja wybrzmi nieraz. Turniej szkół, turniej szkół, powiatowy turniej szkół. Kto otrzyma puchar szkół, niech rozstrzygnie turniej szkół.
To jest zawsze taki moment, kiedy przyjeżdżam tu i wyjeżdżam z radością, dlatego że no, za moich czasów turniej się narodził. Widzę wielu dorosłych zawsze na widowni i to są właśnie ci, z którymi ten turniej powstawał i widzę, jak bardzo im szkoda, dlatego tu są, żeby zaglądać, co tu się nadal dzieje. Ja też to robię. Cieszę się, że jest nadal pięć szkół. Mam nadzieję, że jeszcze to się rozrośnie. Liczyć każdy umie, więc Państwo i tak już wiedzą, do kogo trafi puchar. Puchar przechodni i inne nagrody za zdobytych sto siedemdziesiąt pięć punktów trafiają do zespołu szkół numer dwa.
I zapraszamy przedstawicieli zespołu szkół zawodowych tutaj na scenę z nami, z panią dyrektor. Gratuluję zespołowi szkół numer dwa za to, że po raz kolejny jesteście najlepsi. Tak jak było motto, niech zwycięży lepszy. Także jeszcze raz gratuluję po raz trzeci. Po raz trzeci, więc myślę, że należy ten puchar już zostawić w zespole szkół numer dwa. I pomyśleć o następnym, które tutaj symbolicznie. A ja przekażę ten puchar, gratulując Wam, dziękując za wspaniałą zabawę wszystkim, tak jak Wam, pani dyrektor Agnieszce Pytel.